A to co? Jakiś notatnik. Własność Izabeli de Roquefort, nadwornej guwernantki. To zapiski opiekunki Sianny i Anny Henrietty z czasów, kiedy były małymi dziewczynkami.
Nie wiem, jak to nam może pomóc, ale przekartkować nie zaszkodzi.
Sianna dała mi dziś laurkę.
Urocze.
Przedstawia bezgłowych, zakrwawionych ludzi.
Albo i nie.
Spytałam, czemu to narysowała. Księżniczka odpowiedziała, że to scena z koszmarów, które nawiedzają ją, odkąd tylko pamięta. Faktycznie Sianna noc w noc budzi się z krzykiem, chyba że śpi w jednym łóżku z Anariettą. Podobno dziewczynki dotknięte klątwą czarnego słońca miały okropne sny, takie, które mogą doprowadzić do szaleństwa. Dziewczynki dziś się pokłóciły. Niestety muszę odnotować, że nie zachowały się, jak przystało damom. Doszło do rękoczynów. Pierwsza uderzyła siostrę Anna Henrietta. Sianna nie pozostała jej dłużna. Nim zdołałam je rozdzielić, mała Anarietta straciła dwa mleczaki. Natychmiast pobiegła na skargę do rodziców. Jego książęca mość nie dał wiary mojej relacji i cała wina została przypisana Sianie. Dziewczynka została przykładnie ukarana. Anarietta próbowała potem załagodzić sytuację, ale książę i księżna byli nieugięci.
No tak. Jak ktoś już się dorobi reputacji czarnej owcy, ciężko to z siebie zrzucić.
Dziś po raz pierwszy towarzyszyłam dziewczynkom w krainie tysiąca baśni. Spędziłyśmy tam pół dnia. Wpierw bawiłyśmy się z Calineczką, a potem z Rumcajsem. Był niezwykle szarmancki jak na rozbójnika.
Zaczynam podejrzewać, że Izabela de Roquefort pisała swój dziennik pod wpływem jakichś potężnych substancji halucynogennych. Może cannabis ruderalis albo...
Ciii, nie przerywaj. Chylę czoła przed osiągnięciem mistrza Artoriusa Vigo. Dowiódł, że w magicznych arkanach nie ma sobie równych.
Czekaj, czekaj. Artorius był nadwornym czarodziejem, specjalistą od iluzji, a to oznacza?
Regis, ostatni raz proszę. Nie przerywaj, bo pójdziesz do kąta. Dziewczynki powiedziały, że jeśli miałabym ochotę wybrać się tam sama, wystarczy otworzyć książkę Kraina Tysiąca Baśni i powiedzieć na głos słowa zaklęcia Expecto Ludum.
Książka, która jest kluczem do iluzji. No proszę. Zaczyna się robić interesująco.
Sianę badali dziś czarodzieje przysłani przez kapitułę. Nie wiem, do jakich wniosków doszli, ale jego książęca mość jest wyraźnie zmartwiony.
Pewnie to wtedy zdiagnozowano u niej syndrom czarnego słońca.
Albo przypięto jej łatkę, czytam dalej. Spytałam księcia, co teraz czeka księżniczkę. Nie odpowiedział. Uczyłam dziś dziewczynki języka nilfgaardzkiego. Siana bardzo się przykładała, mimo że z trudem zapamiętuje nowe słówka. Księżniczka Anarietta wykazuje większy talent, ale i skłonność do psot. Kiedy myślała, że jej nie słyszę, powiedziała pod moim adresem Blöde Höll. Śmiały się z Sianą w niebogłosy. Blöde to cholerny, pieprzony, a Höll?
W dźwięcznym języku naszych południowych sąsiadów słowo to określa miejsce, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę.
Wiem, że to brzmi nieprawdopodobnie, ale może Anna Henrietta uwięziła Sianę w tej iluzji.
Może tam byłaby bezpieczna i odizolowana. Przekonajmy się.
No i gdzie?